Cześć kochani, Mariusz Król, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale YouTube. Oczywiście cały czas zachęcam Was do jego subskrypcji. Zachęcam Was do tego, abyście dali nam dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które na tym kanale się pojawiają. Dzisiaj kolejny film, który co prawda testem nie będzie, ponieważ aby móc nazwać go testem, no to musiałbym przedstawić tych akcesoriów znacznie więcej, podobnych do siebie i najlepiej różnych firm, ale będzie to film, który można nazwać pewnego rodzaju porównaniem. Porównaniem dwóch akcesoriów, dwóch kotników dokładniej, kotnika siatkowego i kotnika typowo plastikowego. Pokażę w tym filmie, jak te kotniki się składa, jakie mogą mieć zastosowanie, a dzięki temu być może łatwiej będzie Wam dobrać odpowiedni kotnik dla siebie i do własnych potrzeb. Zapraszam na film. Do mojego testu wybrałem dwa kotniki marki Resun, Mesh Breeder, który jest kotnikiem typowo siatkowym, i Fish Hatchery, który jest kotnikiem plastikowym. Nie są to akcesoria z wyższej półki cenowej. Oba te kotniki dostaniecie tam w przedziale, w zależności od sklepu, między dziesięć a dwadzieścia złotych, myślę, się e, zmieścimy. Zaczniemy może od kotnika siatkowego. Kotnik siatkowy Mesh Breeder. Zaczynamy go rozpakowywać. Po rozpakowaniu mamy takie plastikowe elementy i siateczkę. Ja zaraz zobaczę, z tyłu jest instrukcja. Myślę, że ta instrukcja nie będzie mi jakoś bardzo potrzebna. Są też dwa metalowe czy też aluminiowe elementy. Mam nadzieję, że nic tu nie zgubię, bo wszystko jest na pewno potrzebne. Są też, widzę, dwa elementy do zamocowania tych e, elementów z metalu.
Tak, dół i góra. Czy one są takie same? Troszkę się różnią. Jedna część jest troszkę wyższa i to jest dół. Ok, to jest dół. Mocujemy cztery kolumny, tak to nazwę. I nakładamy na to górę. Ja troszeczkę tutaj zmienię ustawienia aparatu, aby było to dobrze widać. A nie, jednak ta część wyższa, zobaczcie, ona jest górą. Dobrze. Jest górą, już tłumaczę Wam dlaczego. Dlatego, że są tutaj te miejsca na mm, mocowanie, a mocowania te posłużą nam później do tego, aby zaczepić kotnik o ścianę szyba akwarium. Ok. Dobra. To już zamocowane. Przekładamy sobie go właśnie na odwrót, czyli górą do dołu, aby łatwiej było nam nałożyć siatkę. Ta siatka się delikatnie rozciąga. Ja nie będę ukrywał, że nie przepadam za tą czynnością w tego rodzaju kotnikach, ale jakoś w miarę ładnie to poszło. Ok. I tą siatkę naciągamy aż na górę. Ona ładnie nam cały ten kotnik pokryje. Zobaczcie, tak to wygląda. Teraz zakładamy mocowania. Mocowania zakładamy w ten sposób. Do założenia tych mocowań są takie plastikowe wciski. To jest bardzo proste.
Drugie mocowanie. I gotowe. Złożenie kotnika, jak widzieliście, chwilę, kilka minut. Eee, niewątpliwy plus tego kotnika, jeżeli chodzi o mocowanie, jest taki, że te metalowe elementy, ja tu je Wam pokażę, bardzo łatwo się wyginają, dzięki czemu łatwo dopasować, czy chcemy, żeby ten kotnik odstawał jakoś mocniej od szyby, czy też na samą grubość szyby nie ma problemu żadnego z zaczepieniem. No dobrze, tak przedstawia się kotnik z siatki, montowany na szybko. Te kotniki siatkowe istnieją różne, bo istnieją takie, które w środku mają różnego rodzaju e, przegrody. Jak już na początku filmu wspominałem, to będą takie dwa najprostsze kotniki, które dostępne są chyba w każdym sklepie zoologicznym lub w prawie każdym, a na pewno nie powinno być jakichś większych problemów, abyście je dostali. Przejdźmy teraz do kotnika plastikowego. Moi drodzy, Fish Hatchery, kotnik plastikowy. Wyciągamy kolejno elementy, które znajdują się w pudełku. Tych elementów będzie troszkę mniej niż w kotniku siatkowym. I co? Mamy tak. To jest akurat opcja z przegrodami. Możemy ją zamontować również bez przegród, tak jak z kotnikiem e, siatkowym przed chwilą. W środku dwie przyssawki. Istnieją również tego rodzaju kotniki e, plastikowe, które nie są na przyssawkach, ale również na e, zaczepach. One są z reguły trochę droższe. Jeżeli chcemy zrobić sobie wersję taką, jak mieliśmy tam przed chwilą, wystarczy nałożyć te dwie przyssawki i zamontować kotnik w akwarium na szybie. I to jest tak naprawdę cała robota w porównaniu do kotnika e, siatkowego. Te przyssawki czasami nie chcą się tak łatwo nałożyć, jak właśnie tu widzicie. O, już się udało. Eee, niewątpliwy plus. Niewątpliwy plus to ta przejrzystość kotnika. Przez ten kotnik siatkowy nie będziemy tego tak dobrze wszystkiego e, widzieli.
Kolejny plus akurat w tym wypadku jest taki, że jest to opcja z możliwością przegród. Wkładam pierwszą i to już tak naprawdę nam wystarczy. Przy rybach na przykład żyworodnych dla jednej samicy, która rodzi tutaj młode, a te spadają przez dno, które nie jest pełne, które ma dziury, na dół, dzięki czemu samica nie ma możliwości zjedzenia młodych. Ten kotnik możemy podzielić jeszcze na dodatkowe dwie części, aby móc włożyć na przykład dwie samice. Są również inne zastosowania tego rodzaju kotników. Ja na przykład czasami stosuję je po to, aby odseparować od siebie różne zwierzęta i przy takim kotniku plastikowym mogę odseparować aż trzy różne zwierzaki. Pierwszy jest na dole, drugi z lewej strony i trzeci z strony prawej. Co jeszcze, jeżeli chodzi o oba kotniki? Ja je postawię tu teraz obok siebie. Ech, łatwość czyszczenia tego kotnika plastikowego polega na tym, że tak naprawdę się go wyciąga, bierze się gąbkę i tą gąbką oraz szczoteczką na przykład do zębów bardzo łatwo się to e, czyści. W kotniku siatkowym ta siatka, e, przynajmniej przy moich zastosowaniach, bardzo szybko e, zostaje pokryta różnego rodzaju detrytusem, brudem z akwarium, przez co ona się szybko zapycha. Nie ma też wtedy tak mocnej cyrkulacji czy też dotlenienia w środku. Oczywiście tutaj te otwory, które znajdują się na kotnikach plastikowych, również się zapychają i również raz na jakiś czas trzeba je przeczyścić. Mocowanie do akwarium bardzo proste, tak jak mówiłem i w jednym, i w drugim przypadku. Tutaj stosujemy sobie te dwa elementy z metalu, które dociskamy do szyby akwarium. Tutaj zwykłe przyssawki, przyssawkami w łatwy sposób od środka do szyby ten kotnik mocujemy. Moi drodzy, i tutaj możecie właśnie zobaczyć, w jaki sposób wygląda przymocowany kotnik plastikowy z odseparowanymi dwiema krewetkami. Ja tego kotnika siatkowego wkładał nie będę, ponieważ tam i tak odseparowałbym tylko jednego zwierzaka.
A jest mi to na chwilę obecną totalnie zbędne. I to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że chociaż odrobinę pokazałem Wam różnicę między kotnikiem plastikowym a kotnikiem siatkowym, że dzięki temu filmowi być może łatwiej będzie Wam dobrać odpowiedni kotnik do Waszych zastosowań, czy to w akwarystyce morskiej, czy też słodkowodnej. Ja tym samym dziękuję za uwagę. Zapraszam Was raz jeszcze do tego, abyście zasubskrybowali kanał, do tego, abyście dali nam dzwoneczek i byli na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które na tym kanale się pojawiają. Mariusz Król, trzymajcie się, cześć!